Here, not here.
Witam serdecznie. <clears throat> Chciałbym przedstawić produkt, który jest bardzo interesujący, a mianowicie spotkałem tych oto sprzedawców, którzy są po prostu super i pokazali mi coś niesamowitego, a mianowicie to jest torebka z pewnym płynem oraz kawałkiem metalu w środku.
哎，mother, mother, good morning. 啥整？
Kawałkiem metalu w środku. I można to świetnie wykorzystać do tego, żeby się po prostu ogrzewać. To mnie tak zafascynowało, że postanowiłem nakręcić o tym film.
发神经的，吃蛋的我他妈弄事呢，这还能发神经的。
I teraz chciałbym wam zademonstrować, jak to działa.
别废话，别废话，
Would you want to show how it works?
要认识呢。No, no try, no try, no try.
哎呀，闹！
No, no, ah, no, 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 I want to show.
No, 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 no.
Ah. Zobaczcie, zobaczcie, to jest coś takiego. Po prostu bierzesz metal, przełamujesz, przełamujesz dwa razy. Na zewnątrz i do środka, i do środka, pach!
想干嘛
I patrz, co się dzieje.
？My God！
Cudownie! I to się zaczyna robić ciepłe.
发神经的，我靠！
I to się zaczyna robić ciepłe. Dokładnie.
叫什么？我靠
对，刚才说他臭亮子，他不知道啥 意思。
To jest dosłownie coś niesamowitego.
臭亮子，
To jest ciepełko, ogrzewa.
我呀，我是臭亮子，臭亮子。
Można sobie położyć tu, tu, tu. Po prostu wypasi.
You brother is no good.
O, dobra, i cena to 6 euro.
This，
O, właśnie. Cena małej torebki to 6 euro, a cena dużej
Hello, lady.
daula, daula.
Hi. You brother is good. I say you brother is no good.
No i mamy jeszcze taką wielką.
Yes, no good. 得了得了得了，
A to, o.
他不会翻，
No, no time. Okay.
A ta wielka jest za 20 euro. Cena i tak jest wygórowana, można się targować. Chłopaki dali mi w tej cenie jeszcze trzy małe dodatkowe. Po prostu to jest wypas i mamy jeszcze do tego pas.
Okay, okay, okay. You go home.
Pas, pas. I will.
Really?
I need. Mamy do tego pas.
No, I don't like.
You don't like
给他妈看。
pas.
不热也还怀孕了。
Okej. A więc z Pearl Market pozdrawiam wszystkich wraz ze wspaniałymi sprzedawcami i sprzedawczyniami.
OK。
You are very 臭亮子。
你儿媳妇儿就她。
Yeah.
Bye bye.